W Katowicach, w miejscu po restauracji Isto, powstał nowy koncept kulinarny Współwinni. Współwinni są już w Krakowie, teraz przyszedł czas na Śląsk. W lokalu zamówicie dużo tapasów, super sprawa do podzielenia się ze znajomymi. Współwinni nie są tylko restauracją, ale też drink barem ze swoimi autorskimi koktajlami. Następnie nasz wybór padł na zupę z młodych ziemniaków z super esencjonalnym japońskim boczkiem hashi. Potem zmieniliśmy klimat na Włochy i sałatka z burratą oraz bobem. No a Adrian, jak zobaczył w karcie burgera, to musiał go zamówić tutaj w formie bardzo klasycznej, dodatkowo z frytkami. Potem znowu totalnie zmieniliśmy kierunek na Azję, wołowina teriyaki z makaronem udon. No a wybór Adriana padł na doradę pieczoną w całości wraz z kolorowymi dodatkami. No i na koniec ogromna, ale przepyszna beza z mascarpone. Współwinni to bardzo fajne miejsce, damy im jeszcze trochę czasu na rozkręcenie się i będzie sztosowo.